Genova to jest takie duże, portowe miasto we Włoszech. W, w ogóle stąd jest e, śmiejąca się ryba z odcinków Maćka. No i jak mówiłam, to jest bardzo duże miasto portowe z bardzo dużym portem. Tutaj przybija mnóstwo statków z uchodźcami również, więc ta, w, w całym tym mieście bardzo mocno widać mm, właśnie, właśnie tych uchodźców. Oni śpią tu pod mostami wzdłuż, tu tak jak jedziemy właśnie teraz, to właściwie pod tym mostem na dole to jest jeden przy drugim, mają, mają miejsca, śpią tam. W porcie tutaj, zaraz, zaraz przy ulicy zresztą, ale już nie ma. Stała Concordia. W porcie ten wrak i powiem wam, że chyba nigdy nie widziałam niczego tak przerażającego w całym swoim życiu, serio. W sensie ten, ten wrak wyglądał tak złowieszczo, takie ogromne pływające miasto, które kiedy widzimy to w telewizji, to totalnie nie oddaje tego, jak wielkie to jest. Strasznie to wygląda, naprawdę. Proszę otworzyć.
Zajęte.
Proszę otworzyć. Jesteśmy w Alassio. I jesteśmy w trzygwiazdkowym hotelu, który niczym się nie różni od wszystkich czterogwiazdkowych hoteli w Alassio, w których byliśmy. A nawet powiem szczerze, że pokój jest ładniejszy i widok na morze, więc naprawdę dużo fajniejszy. I ten balkon jest duży, tamten był taki maleńki.
Mieliśmy do wyboru albo ten, albo ten hotel, w którym zwykle jesteśmy, tylko on jest czterogwiazdkowy, który był droższy za trzy dni o dwa tysiące, dwa tysiące dwieście złotych.
I nie wiem, za co on ma te cztery gwiazdki, bo w tym hotelu na przykład jest spa, w tym trzygwiazdkowym, w którym jesteśmy. Może ktoś z Was jest z przemysłu hotelarskiego i mógłby mi to wytłumaczyć, bo ja mówię zupełnie szczerze, że nie mam pojęcia, skąd to, skąd to się bierze. Tutaj wszędzie, gdzie byliśmy, a jeździmy tutaj od dziesięciu lat, wystrój jest yy, taki. To nie są nowoczesne hotele. To nie jest tak, że po prostu tu jest, nie wiem, bardziej brzydko i mniej nowocześnie. A ja zawsze co roku jestem w tej sukience, <laughs> no to bo ja mam dwie sukienki do jeżdżenia samochodem. To jest jedna z nich, druga jest czarna. I to są moje szczęśliwe sukienki do jazdy w samochodzie. Jutro wracamy już do domu, a ja dla was właściwie niczego nie kręciłam. I właściwie niczego nie kręciłam. Eee, ale a, mam pierwsze od naprawdę bardzo długiego czasu takie wakacje, wakacje, że bardzo intensywny czas za mną, to potrzebowałam po prostu takiego odpoczynku. Także wybaczcie Że tak mało, ale jeżeli chcecie zobaczyć vloga z Alassio, to możecie zobaczyć tego z zeszłego roku, bo chyba raczej nic innego tutaj się nie działo, bo tutaj nigdy nic innego się nie dzieje i chyba za to tak bardzo lubimy to miejsce, bo odnajdujemy tutaj jakiś taki spokój. Jesteśmy nad jeziorem i robimy grilla. Dokładnie tak. Tu jest burdello bum bum. Tam jest bardzo ładnie i mama. Tam jest bardzo ładnie i mama. <laughs> Panowie, co pan, panowie robią?
Jak me...
Zaparowałem.
Babcia, jak mężczyzna.
<laughs> Bardzo dużo naplułeś do środka?
I zobacz.
Tymon, nie pal tyle, nie pal tyle, bo masz małą pojemność płuc.
Mój oddech, mój oddech jest ognisty, tak samo jak taty i Gianfranco.
To ja, a ja dzień dobry Państwu, jestem, e, jestem biwakowiczem
A jestem Tymon Grill.
i idę robić jedzenie. Tam, tu jest ser, to jest sałatka już zrobiona.
A ja...
Tam są portobello pieczarki. Tu był mój Aperol Spritz, ale już nie ma. Jest w moim brzuszku. Gdzieś tu. To je Maciek na grillu. Ja bym tego nigdy w życiu nie tknęła. Grillujemy sobie sobie trochę komarów, więc ja się z wami żegnam, gdyż ponieważ muszę rozpalić to. Tyle lokowań w jednym odcinku.
Ty Monster Grills! Ty Monster Grills! Nie!
Jesteśmy w najbardziej cichym miejscu, w którym można jeść. To jest wysoko w górach i e, to jest taka restauracja, w której nie dostajecie karty, tylko dostajecie, tak, taka agroturystyka, w której dostajecie po prostu rzeczy na stół.
Agroturystyka.
Więc e, przynieśli, są tak totalnie we, we, wegańskie wszystko.
Więc są wegańskie kiełbasy, wegańskie szynki, wegańskie wege, wege, wege.
Już, już pozjadane, ale były jakieś sery marynowane, warzywa, wino, które próbujemy zmusić Tymona, żeby wypił, ale on nie chce.
Ty muszę coś powiedzieć. Z czego jest?
Tutaj mamy polentę z serem. Czy coś do tego jest? Tak, twoja buzia. Pokaż, jak to wygląda. To jest dobre. W zwolnionym tempie. No, takiej polenty jeszcze nie jadłam, bo ona jest jakby pełnoziarnista, jest ciemna, trochę jak kasza gryczana. No, ale ja bardzo lubię kaszę gryczaną. No i jest tutaj ser topiony, więc...
Byłaś naprawdę serową polentą.
To jest sarna? Jeleń.
To jest
Jak ja powiedziałam wcześniej. Nie wiem, mamo, masz zaniki pamięci, to starość. Jeleń. Polenta? Pieczeń, nie wiem z czego. I coś dla wegan. A na deser były lody, ale ja nie jem lodów, które są fior di latte, więc tylko, tylko spróbowałam.
Jaka głupia jest Ola. Fior di latte to są najlepsze lody na świecie.
Ale te lody tutaj były naprawdę bardzo smaczne, bo oni tutaj robią wszystko na miejscu. Tam, tam są krowy, tam w tamtym budynku i tam też robią miód. I właśnie te lody były z tego krowiego mleka, z miodem, z jagodami i wszystko jest zbierane tutaj właśnie.
Słuchajcie, jeżeli chodzi o lo... Jeżeli chodzi o lody, to ja wyznaję zasadę white power. Dokładnie tak. To jest jedna rasa, biała rasa w przypadku lodów, pamiętajcie. Fior di latte.
O, a tutaj na samochodzie leżą stroje pszczelarzy.
Zwłoki, z... pszczoły ich zjadły, wyssały z nich wszystko.
Dokładnie tak, bo właśnie tak pszczoły yy, funkcjonują. Tamte góry to już jest Szwajcaria. Właśnie nam skoczyło na telefonie, że jesteśmy w Szwajcarii. A to nieprawda, bo jesteśmy w Włoszech. Tutaj obraz po burzy, połamane drzewa. Jak widzicie, dosyć poważnie to wygląda. Niektóre drzewa są naprawdę ostro połamane. Tak, to jest strój nadjeziorny. To jest właśnie tak się ubieram, kiedy mi mówią, że nie mogę zakładać wzorzystych sukienek, bo mam rękawy i to źle wygląda. Tam jest, tam jest mały słoń. Mama słoń i dziecko słoń. I, i gołąb. Tymon, zasłoń się. Chyba zaczyna padać. Także czas się zbierać, drodzy Państwo. Tyle to dzisiaj z tego leżenia na leżaku. <laughs> Jesteśmy w Turynie, a Turyn to pierwsza stolica Zjednoczonych Włoch.
Juventus Turyn i Wojciech Szczęsny.
Jest tutaj bardzo, bardzo pusto. Przez cały czas, jak wjechaliśmy do miasta, widziałam <laughs> trzy osoby. W Turynie postanowiliśmy, że zamiast hotelu weźmiemy sobie apartament, bo wyszło to taniej. Jest tu łazienka. Wow, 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 łazienka. No niesamowite. Jest tutaj pokoik i jest kuchnia. I jest łóżko na antresoli. Jeszcze tam nie wchodziłam. Dobra, wejdę tam. Zawsze chciałam spać w łóżku na antresoli. Także zupełnie przypadkiem, bo nie wiedzieliśmy. Udało się! Widok mamy na ulicę. To miasto, jedno co mi się rzuciło w, w oczy, to to, że ono nie przypomina żadnego z włoskich miast, w którym do tej pory byliśmy. Bo generalnie wszystkie miasta we Włoszech odrobinę są do siebie podobne. Te właśnie na północy, czy, czy te w Toskanii, Lombardia, Toskania, tam, tam delikatnie podobnie. A tu jest trochę inaczej. Nigdy nie byłam w bardziej pustym mieście. Chyba.
Tu są ludzie.
Są jacyś ludzie. Tu są jacyś ludzie, chodź zobaczyć, co tu jest. Chodź najpierw zobaczymy, co tu jest.
Zwracam honor miastu, gdyż wszyscy ludzie przenieśli się na tę ulicę. Czy to są te sławne wyroby czekoladowe z Turynu?
Są same nie czekoladowe.
To jest naprawdę dziwne i inne miasto. Ciężko mi jest określić dlaczego. Eee, ale jest tutaj zupełnie inny klimat od wszystkich miast, w których byliśmy do tej pory. I to nie na plus. Nie na plus. Strasznie dużo bezdomnych tutaj jest. Mocno, bardzo mocno widoczny jest ten problem.
Masakrycznie dużo bezdomnych. W żadnym,
Nigdzie nie widziałam tylu, no.
w żadnym włoskim mieście nie było tylu.
Tak. Znaczy nie, ja nie znalazłam w tym mieście niczego takiego zachwycającego, jeżeli chodzi o sam klimat. Idziemy jeszcze na kolację do restauracji z gwiazdką Michelin. Zobaczymy, jak nas tam nakarmią. W Turynie poszliśmy do restauracji, która ma jedną gwiazdkę Michelin i ta restauracja nazywa się Magorabin i Magorabin jest to postać z tych turyńskich jakichś takich historii, które, które opowiada się dzieciakom, że jeżeli nie zjedzą wszystkiego przy stole, to przyjdzie Magorabin i tam, no nie wiem, co, coś im zrobi. Nie wiem, może zje za nich ten posiłek, nie mam pojęcia. Jeżeli macie informacje na ten temat, to byłabym bardzo wdzięczna za to, żebyście napisali to w komentarzu, bo jestem naprawdę ciekawa. W każdym razie w tym Magorabin jednogwiazdkowym zjedliśmy taką typową, typową, nadętą kolację, gdzie trochę tam było, wiecie, jakichś pianek i innych dupereli. Szczerze mówiąc, nic ciekawego. Zapłaciliśmy dużo pieniędzy. Właśnie po tej kolacji powiedziałam, że wolałabym wziąć te pieniądze i za połowę, a nawet mniej moglibyśmy zjeść super wypasioną kolację w jakimś, jakimś innej restauracji. No i właśnie do czego tutaj dążę, że wielokrotnie już mi się zdarzało być, szczególnie właśnie we Włoszech, gdzie małe knajpki, jakieś takie bardzo niepozorne bardzo często, dają w bardzo dobrych cenach, nie dość, że rewelacyjne jedzenie, świetne, bo to jest, bardzo często to są produkty regionalne, produkty, które oni sami robią na miejscu, które biorą od ludzi, którzy to robią gdzieś na miejscu, tak jak było na przykład tam, gdzie byliśmy w górach z, z polentą i z lodami, z ich wyrobu, ze śmietany, z miodem, z ich pasieki, bla, bla, bla. No wszystko było jakby z ich, z ich hodowli, z mięsa z ich hodowli. Dużo częściej można właśnie w takich miejscach zjeść za mniejsze pieniądze naprawdę takie niezapomniane jedzenie. No na przykład ta polenta była rewelacyjna. Nigdy w życiu bym się nie spodziewała, że mi tak polenta będzie smakowała aż do tego stopnia, ale to było mistrzostwo świata. Niż właśnie w takich restauracjach z gwiazdkami na przykład, czy z kim. Bo takich restauracji, które gotują w ten sposób na świecie są miliony, serio. I gdziekolwiek byście nie pojechali i nie jedli, nie wiem, czy to zjecie we Francji, czy zjecie we Włoszech, czy zjecie w Polsce, czy w Niemczech, czy gdzieś tam, to to jedzenie wszędzie smakuje bardzo podobnie. Ono jest okej, ale ono się staje po czasie nudne.
Jeżeli macie szansę zjeść lokalne produkty jeszcze od lokalnych dostawców, to koniecznie idźcie w to jak w dym i gwarantuję, że to będą niezapomniane doznania smakowe, bo takie bardzo on kolacje to naprawdę możecie zjeść absolutnie wszędzie.
A jednak dotarliśmy do Genowy raz jeszcze e, i idziemy do Acqua di Genova, czyli wielkie akwarium z rybskami. Stąd pochodzi śmiejąca się ryba. No Genova jest bardzo ładna.
Właśnie. Ja to potwierdziłem.
Jest bardzo ładna, chociaż to miasto jest troszkę zniszczone.
Wyglądają jakby...
Idziemy do biosfery teraz, czyli do tej kuli tutaj.
No.
To jest mój spirit animal. To jest totalnie mój. To jest jedno danie. To jest mniej, to są moje mniej więcej cztery obiady. To jest ogromny kawałek tuńczyka, pół ryby, ośmiornica, moja mama. <laughs>
Fritto misto?
A, grazie.
A. Ten co ma z...
To też jest, to też jest mała porcyjka. Mięsna grigliata. It's uh, your one uh, dinner or three dinners?
One, one.
<laughs> One. A half of, of your dinner, okay.
W każdym razie jestem ciekawa, jakie Wy macie podejścia, podejście do takiej właśnie gastroturystyki, czy, czy w ogóle uprawiacie ją, czy to, to Was interesuje, czy raczej jak jedziecie na wakacje, to all inclusive i co hotel dał, a bo szkoda hajsu na przykład właśnie na jedzenie. Ja znam dużo takich osób i ja totalnie też jakby szanuję takie podejście, bo ja przejadam straszne ilości pieniędzy właściwie, no. Powiedzcie mi też, czy chcielibyście taką pogadankę właśnie porozmawiać tutaj na temat podejścia do jedzenia, bo wy mnie często o moje podejście do jedzenia pytacie, o moją dietę i tak dalej, więc czy chcielibyście ten temat bardziej rozwinąć, tutaj tego jedzenia, nie jedzenia mięsa i jak to wygląda dokładnie, bo może, może Was to interesuje, może chcielibyście się w takiej dyskusji tutaj poudzielać. Tyle z gastroturystyki.
Skończyły się nasze wakacje. Trzy tygodnie równe, tak?
Mhm.
Trzy tygodnie szaleństw, właściwie odpoczynku. I żeby było śmiesznie, to na sam koniec powtórka z rozrywki z zeszłego roku, z tym, że wtedy to mieliśmy na początku wakacji, a teraz pod koniec wakacji znowu gdzieś zniknął paszport Tymona, to znaczy ostatnio nie zniknął, ale był po prostu nieważny, a tym razem zupełnie nowiutki z zeszłego roku paszport Tymona wyparował.
Mam największą nadzieję, że nas nikt na trasie nie zatrzyma i nie wylegitymuje, no. Na nielegalu znowu. No dobrze, no to wrócę do was z podsumowaniem godzinnym za czas jakiś, bo tu mi się kończy karta powoli. No. No do zobaczenia.
Dotarliśmy do domu. Ile nam zajęła droga?
piętnaście i pół godziny.
piętnaście i pół godziny.
Nie, piętnaście.
No dobra, piętnaście, ale jesteśmy w domu i to jest najważniejsze. Czyli to znaczy, że zobaczycie tego vloga. To do zobaczenia!